Kiedy rozpoczęłam przygotowania do ślubu, powiedziałam sobie jedno. Nie wydam na suknię ślubną tyle, ile zazwyczaj wydają inne dziewczyny. Dla mnie osobiście wydatek kilku tysięcy złotych na suknię, którą użyję raz, a później, jeśli uda mi się sprzedać za połowę kwoty zakupu, to będzie cud, jest po prostu nieopłacalny. Jako że jestem osobą, która bardzo dużo kupuje na Vinted i w tanich odzieżach, stwierdziłam, że koszt mojej sukni nie przekroczy trzystu złotych. Ponieważ hej, dlaczego suknia z drugiej ręki ma być czymś gorszym niż suknia kupiona w ekskluzywnym butiku za kilka tysięcy złotych? W sumie nawet będzie czymś lepszym, ponieważ pieniądze, które zostaną z budżetu za suknię, można wydać na coś zupełnie innego. I takim oto sposobem udało mi się kupić cztery suknie ślubne, której żaden koszt nie przekracza około stu złotych. Ktoś może powiedzieć, ok, ale co w tym złego, żeby kupić sobie suknię ślubną na ten jeden idealny dzień za kilka tysięcy? Oczywiście w tym nie ma nic złego. Jeśli masz pieniądze i lekką ręką dasz radę wydać kilka tysięcy złotych na sukienkę, w której wyjdziesz na kilka godzin, plus załóżmy jeszcze sesja ślubna, nie uda ci się jej sprzedać za pełną kwotę zakupu, możliwie, że za połowę, to tak, jak najbardziej. Jeśli, <laughs> jeśli cię na to stać, oczywiście. Ale jeśli jesteś totalną cebulą lub po prostu nie stać cię na to, żeby kupić sobie kiecki za kilka koła na ten jeden wieczór, polecam rozejrzeć się w tanich odzieżach, jak i na Vinted bądź O L X-ie, czy nawet Marketplace'ie na Facebooku za taką suknię ślubną. Tak jak wspomniałam wcześniej, udało mi się kupić cztery sukienki na Vinted, z czego jedna sukienka na pewno jest z AliExpress, jedna jest sukienką markową i jej koszt oryginalnie w sklepie nówki to koszt około tysiąc pięćset złotych. To by bardzo przekroczyło mój budżet, jaki sobie założyłam na suknię ślubną. Dwie pozostałe sukienki nie mam pojęcia skąd są. Starałam się je wyszukać w obiektywie Google, ale nie udało mi się ich znaleźć. Ale jak za taką kwotę, za jaką ją kupiłam, raczej nie są to suknie z salonu. Oczywiście do pełnego outfitu weselnego będzie brakować mi jeszcze butów, ale jako że jestem osobą, która nie umie chodzić na szpilkach, ani na obcasach czy koturnach, na swój własny ślub prawdopodobnie pójdę w trampkach, a tutaj koszt na pewno nie przekroczy mi W porywach wiatru stu pięćdziesięciu złotych, ale pamiętajmy, że buty są na dłużej, więc mogę się nawet szarpnąć i kupić jakieś droższe, ponieważ buty ze mną zostaną i będę w nich po prostu chodzić na co dzień. Ja już wszystkie sukienki mam w jakże ekskluzywnej torbie marki Action. Swoją drogą, jeśli lubicie przechowywać ciuchy w siatkach, to te z Action są po prostu genialne. Wszystkie sukienki, które tutaj mam, mają rozmiar S, ale pamiętajmy, nie każde S S C równe, na pewno ta z AliExpress może na mnie nie pasować i ja też się z tym liczę. I ktoś mógł powiedzieć, hej, dobra, kupiłaś cztery sukienki, łącznie miałabyś gdzieś cztery stówki, to czemu nie kupić jednej sukienki za cztery stówy, skoro zostaniesz z trzema sukienkami, a możliwe, że nawet z czterema. Ponieważ jestem handlarą na Vinted i ja na tych sukienkach prawdopodobnie jeszcze zarobię, więc moja sukienka może mi nawet nie wyjść totalnie nic. No ale nie przedłużając, zaczynajmy, zobaczmy, co to przyszło, co się kupiło i czy w ogóle będę miała w czym iść na własny ślub, który jest za dwa miesiące. Za prawie równe dwa miesiące. A ja nie mam sukni. Ja szukając sukni ślubnej kierowałam się kilkoma zasadami. Sukienka miała być tania, miała być w moim rozmiarze, aby dodatkowo jej nie przerabiać. Miała nie wyglądać super sztucznie jak większość sukienek właśnie z Sheina, Temu czy innych podobnych chińskich stron. Wydaje mi się, że udało mi się spełnić te kryteria, przynajmniej w większości, więc lecimy z tymi sukienkami. Sukienka numer jeden AliExpress. Wiem, ponieważ dziewczyna, która mi ją sprzedawała na Vinted, powiedziała mi to po prostu wprost. Stąd niska cena tej sukienki. Ja tą sukienkę kupiłam za trzydzieści sześć złotych. trzydzieści sześć z groszami, ponieważ to była sukienka od dziewczyny z Czech, a tam przelicznik jest trochę inny, więc też te kwoty wychodzą takie dziwaczne z groszami. Moim zdaniem jest piękna. Jak na to, że jest to sukienka z AliExpress, ona naprawdę jest prześliczna. Sukienka koloru, jak to się ładnie mówi fachowo, czystej bieli. Haftowana w kwiaty. Mi się akurat haftowane kwiaty bardzo podobają, więc cieszę się, że wygląda tak, a nie inaczej. Do tego bardzo ładne tiulowe rękawy, również z wyhaftowanymi kwiatami. Z tyłu zapinana na zamek z odkrytymi plecami. Sukienka numer dwa, również kupiona od dziewczyny z Czech, więc polecam. Czeszki sprzedają bardzo tanio suknie ślubne. Rozmiar S, biała, whaftowane kwiaty, tak samo jak poprzednia, jednak ta jest na ramionczkach. Również jest zapinana z tyłu. czterdzieści siedem złotych za taką sukienkę, no szkoda by nie było kupić i ewentualnie opchnąć <laughs> dalej. Także zmysł handlary cały czas. Bardzo ładne haftowane kwiaty.
W tym miejscu jest bardziej przeźroczysta, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj naszyte również haftowane kwiaty. Lekko ozdobne ramionczka, co jest jeszcze ok, ponieważ moim zdaniem te suknie typowo bling bling wyglądają dosyć dziadowsko i tandetnie. Powiedziała, kupując sukienkę za czterdzieści kilka złotych z Vinted, ale nieważne. Z tyłu odkryte plecy, zapinane na zamek i co było dla mnie ważne, to to, żeby w tych sukienek nie trzeba było zakładać stanika, ponieważ im mniej, tym wygodniej. Także ta sukienka jak najbardziej na plus. Trzy. Ta sukienka w sumie nie mieści mi się do końca w kadrze. I to jest właśnie sukienka, która normalnie na Zalando udało mi się znaleźć za tysiąc pięćset złotych. To jest marka Rosemund. Ja na pewno źle czytam, ale tak, ja gdzieś, gdzieś wstawię zdjęcie z tej sukienki z Zalando. Jak teraz patrzę na tą sukienkę, to na pewno nie jest rozmiar S, więc sukienka pójdzie po prostu dalej w świat i będzie szukać innego właściciela. Trochę żałuję, ponieważ na tej sukience chyba zależało mi najbardziej. Jak widać, właśnie ma bardzo długi tren, koronkowe rękawy, sukienka również jest haftowana. Podobało mi się najbardziej w niej to, że ona właśnie z tyłu miała takie delikatnie koronkowe plecy i bardzo to ładnie wyglądało na zdjęciu i dlatego mi na tej sukience najbardziej zależało, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I to była najdroższa sukienka, którą kupiłam, ponieważ ona kosztowała sto pięć złotych. Chociaż wydaje mi się, że patrząc na oryginalną cenę tej sukienki, to i tak nie wyszło źle, ponieważ to nówka bez metki, sukienka nigdy nie była używana, co po niej po prostu widać. Ostatnia sukienka numer cztery. Wydaje mi się, że jest to sukienka najbardziej tradycyjna, taka typowo weselna. Ma bardzo dużo tiulu. Bardzo dużo. Rozmiar S i to jest właśnie nówka z metką. I tą sukienkę udało mi się dorwać za osiemdziesiąt złotych, więc również wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo dobra cena. Więc tak jak mówiłam, sukienka ma bardzo dużo tiulu. Tutaj ma wykończenie koronkowe i ma usztywniane miseczki, co jest super, jak najbardziej na plus. Z tyłu zapinane na zamek i na jednego takiego klipsika. A więc tak prezentowały się wszystkie cztery sukienki, a teraz lecimy je przymierzyć. Co mogę powiedzieć o tej sukience? Ona jest na pewno za duża. Widzę to po linii dekoltu.
Poza tym jest świetna. Jest naprawdę bardzo ładna, bardzo ładnie się prezentuje. Oczywiście wiadomo, bielizna będzie cielista. Ma naprawdę bardzo długi tren. Ja wam to może pokażę. Naprawdę bardzo długi i podczas chodzenia by to naprawdę pięknie wyglądało. Tutaj również się naprawdę wszystko świetnie prezentuje, ale tak jak mówię, na pewno nie jest to rozmiar S. Trudno, sukienka pójdzie dalej w świat. Mierzymy kolejne. Mówiłam o przerabianiu sukienek. Do tej musiałabym w sumie zgubić gdzieś z półtorej kilograma, ponieważ no cóż, wyglądałabym jak całkiem ładna panna młoda oczekująca na dziecko. A tak raczej nie chcę by wyglądać. Nie powiem, sukienka jest piękna, jest idealnej długości, ale uff, nie wiem, czy zdążę w tak krótkim czasie aż tyle po prostu zgubić. Te rękawki to jest po prostu sztos, one są przepiękne. I to, że te plecy są odkryte, też jest po prostu cudowne. Naprawdę. Ta sukienka jest po prostu przepiękna. Gdyby była moim rozmiarem bądź większym, moim oryginalnym rozmiarem bądź większym, byłaby idealna. Dobrze, ta jest prześliczna, jest po prostu boska. Jeśli się w niej stoi, ponieważ jeśli bym w niej usiadła, prawdopodobnie pękłaby mi na tyle. Długość świetna. Opinanie wręcz perfekcyjne, jednak troszeczkę za bardzo. Największy jej mankament jest taki, że w ciele ona na mnie jest za mała, a w biuście ona jest na mnie za duża. Wiem, że tego nie widać, ale no cóż, tu nie chodzi o długość <laughs> ramionczka, tu chodzi o pojemność miseczki. Jest po prostu przepiękna i pasuje. Jeśli mam być szczera, to czuję się troszeczkę jak księżniczka. Jest boska, nic mnie nie ugniata, nic mnie nie pije, nie będę musiała wstrzymywać oddechu ani stać w jakichś dziwnych pozycjach. Także mamy to, wymarzona sukienka na wesele za mniejszą kwotę niż nawet się spodziewałam. Uda mi się ją sprzedać za większą kwotę niż kwota zakupu, więc jak najbardziej na plus. I to tyle. Będzie jeszcze więcej kontentu cebulowego wesela, ponieważ w czasach inflacji trzeba oszczędzać na praktycznie wszystkim. A to tyle na dziś. Cześć!